A w naszym telewizyjnym studiu jest już Michał Jarosz, twórca tego projektu. Jak Państwo widzieli, sprawdziłam to na własnej skórze i faktycznie jest to, można powiedzieć, nieziemskie przeżycie. Baromedical. Baromedical, komory hiperbaryczne. Michale, witamy Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Cieszymy się, że nas odwiedzasz i że powiesz nam, co to ta hiperbaria.
Ja też się bardzo cieszę, dziękuję za zaproszenie. Cieszę się dlatego, że jest to w zasadzie nowa dziedzina medycyny w Polsce, choć jako dziedzina medycyny jest znana od dziesiątek lat, rzadko spotykana, mało znana wśród lekarzy jako forma leczenia przewlekłych chorób i wielu innych schorzeń. I w zasadzie ogranicza się tylko do tego, że lekarze wiedzą o tym, że leczy się w ten sposób oparzenia, zatrucia tlenkiem węgla i chorobę dekompresyjną. A tak naprawdę hiperbaria ma o wiele, wiele, wiele więcej zastosowań. I kiedy się o tym dowiedziałem i zobaczyłem, jak działa komora i jakie efekty daje w leczeniu przeróżnych schorzeń, to powiem szczerze, zakochałem się w hiperbarii i postanowiłem, że muszę taką klinikę z moim przyjacielem otworzyć na Śląsku.
A jak wyglądają te urządzenia? Bo tutaj jak Marta wchodziła do tej kapsuły, to się zastanawiałem, czy za chwilkę nie poleci w kosmos.
Tak, urządzenia są kosmiczne, w ogóle są amerykańskie, więc to tym bardziej pobudza wyobraźnię, tak, bo NASA w końcu jest też stamtąd.
Pobudza wyobraźnię.
Natomiast, no tak, urządzenia są rzeczywiście najnowocześniejsze na świecie. Są to specjalistyczne urządzenia medyczne, także tak naprawdę powinny stać w każdym szpitalu i ratować ludzkie życia, ale niestety tak nie jest. Są tylko 4 takie urządzenia w Polsce, 2 w klinice w Poznaniu i 2 w klinice w Katowicach. Wrażenia, co Marto potwierdzisz chyba, są raczej pozytywne, prawda? Nie jest to lot w kosmos.
Nie, nie jest to lot w kosmos, to jest raz. Dwa, że już w zasadzie to nie ma znaczenia, bo też gdzieś możemy w domu uzyskać tego typu warunki, ale już samo wejście tam i położenie się, wyłączenie z wszelkich bodźców powodowało, że byłam w takim stanie głębokiego relaksu. No do tego wiadomo, jeszcze dochodzi efekt wdychania tlenu. Myślę, że no ciężko mi jest teraz powiedzieć, jak czuje się człowiek po jakimś dłuższym cyklu, tak? Bo to jakby jedna jaskółka wiosny nie czyni, jak to mówią, ale no znam też osobę, która korzystała z wielu zabiegów i wyleczyła się z ciężkiej choroby, także...
To prawda, to właśnie mnie zafascynowało w hiperbarii i kiedy zacząłem o tym czytać, okazało się, że w Polsce jest bardzo wiele komór niskociśnieniowych. A tak naprawdę ten efekt zdrowotny, o którym mówisz, ten efekt często wow, kiedy na przykład stopa do amputacji, stopa cukrzycowa zostaje uratowana po 10 zabiegach i wszystkim jest w to trudno uwierzyć, to jest efekt, który powstaje dzięki temu, że w tej komorze przekraczamy ciśnienie 2 atmosfer. I tak naprawdę jest to klucz w tej terapii i nie da się tego osiągnąć w komorach niskociśnieniowych. I te urządzenia, w których można takie ciśnienie uzyskać i w których jest czysty tlen medyczny, muszą spełniać specjalne, bardzo rygorystyczne wymogi bezpieczeństwa. Tak naprawdę jest to jedyna firma na świecie, która robi tej klasy urządzenia i w tych urządzeniach można przeprowadzić zabieg pełnotlenowy. To oznacza, że jeżeli pacjent nie może oddychać przez maseczkę z jakiegoś powodu, możemy całą komorę wypełnić 100% tlenem.
A na czym to wszystko polega? Bo już wiemy, że człowiek, <laughs> na przykład ja, <laughs> jesteśmy tam sprężani do dwóch atmosfer, że wdychany jest tlen, ale no właśnie dlaczego?
No właśnie, czekałem na to pytanie. Tu się zaczyna ta niesamowita przygoda i wyprawa w głąb organizmu i cała wiedza dotycząca fizyki gazów. I właśnie jak ktoś poczyta, poszuka i zgłębi to sam, to też zrozumie, że poniżej tego ciśnienia, o którym mówiłem, czyli poniżej 2 atmosfer, nie zachodzą te procesy, o które nam chodzi. A co się dzieje tak naprawdę w komorze powyżej 2 atmosfer? Otóż tlen, czysty tlen, 100% tlen medyczny, rozpuszcza się we wszystkich płynach ustrojowych naszego organizmu. Oznacza to, że płynie on niezależnie od hemoglobiny w bardzo dużej ilości w osoczu, w limfie i w płynie rdzeniowo-mózgowym. I tak naprawdę jego ilość w organizmie jest 1200% większa niż normalnie. I to uruchamia kaskadę procesów, które wspomagają leczenie. Tak naprawdę procesów, które powodują, że organizm może sam sobie poradzić z wieloma schorzeniami, z którymi nie radzi sobie w normalnych warunkach. Wzrasta ośmiokrotnie liczba krążących we krwi komórek macierzystych.
Produkuje się białko w mózgu BDNF, które regeneruje neurony. Wygaszają się stany zapalne. Wszystkie tak naprawdę komórki organizmu zostają odżywione i wracają do swoich pierwotnych funkcji. Pracują na 100%. I ponieważ my jesteśmy chronicznie niedotlenieni tak naprawdę, to dostarczenie takiej ilości tlenu w takiej postaci łatwo dostępnej, bo ten tlen też w tym ciśnieniu przybiera trochę inną postać, on jest dla komórek łatwiej dostępny, powoduje, że te procesy, które nawzajem się na siebie nakładają, dają niesamowite efekty lecznicze. Stąd tak zwane choroby, niektóre nawet nieuleczalne w normalny sposób, są uleczalne w komorze hiperbarycznej.
Właśnie, jakie schorzenia możemy dzięki takiej komorze, obecności w niej leczyć? I tutaj też warto napomknąć, to oczywiście wiemy nieoficjalnie, bo nikt tego nie potwierdził, ale były prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump korzystał podobno z takiej komory, kiedy zachorował na COVID.
Ja też to wiem nieoficjalnie, też nie mogę potwierdzić, ale nie zaprzeczam. Jakie choroby? No właśnie, między innymi borelioza w postaci przewlekłej, również choroby neurologiczne. Osoby po udarach niedokrwiennych mózgu powinny też jak najszybciej wejść do takiej komory, żeby uratować przede wszystkim tę część mózgu, która nie została uszkodzona bezpośrednio przez udar. To samo dotyczy zawału. Wszystko, co wiąże się z niedokrwieniem jakiegoś organu i z jakąś chorobą, to jest absolutne wskazanie do zabiegu w komorze hiperbarycznej. Oprócz tego mamy chociażby COVID, który w tej chwili jest na pierwszym miejscu cały czas chyba od już wielu miesięcy w wiadomościach. To jest tak naprawdę choroba, którą my możemy, w tej chwili leczymy głównie powikłania po COVID-zie, bardzo skutecznie, niemalże z gwarancją sukcesu. Natomiast sam COVID jest do wyleczenia, jeżeli pacjent przyjdzie natychmiast po pojawieniu się objawów w ciągu kilku zabiegów, 3 do 5 zabiegów. I teraz pomyślcie o osobach, które leżą tygodniami w szpitalach pod respiratorem,
Albo których nie udało się wyleczyć, tak.
których nie udało się uratować, tak.
Albo które mierzą się...
Wszystkie niegojące się rany, wszystkie takie choroby wywołane przez bakterie beztlenowe, to jest absolutne wskazanie do zabiegu w komorze hiperbarycznej.
A są jakieś przeciwwskazania, żeby korzystać z takiej komory?
Oczywiście, że tak. Takimi przeciwwskazaniami są poważne choroby płuc, takie jak odma, rozedma, czy też przewlekła obturacyjna choroba płuc, również tętniak, Zażywanie 4 antybiotyków antymitotycznych, które się podaje przy chemioterapii, natomiast tylko w okresie ich podawania i tak naprawdę mówi się też o tym, że klaustrofobia jest przeciwwskazaniem, ale mieliśmy pacjenta z klaustrofobią i dzięki konstrukcji właśnie naszej komory i tego, że są tam komfortowe warunki, nie czuje się tego zamknięcia, jest stały kontakt z operatorem i możliwość oglądania na przykład ulubionego serialu, no to tak naprawdę ten stres trwał tylko chwilę i właściwie od drugiego zabiegu to już pacjent naprawdę w ogóle nie reagował żadnym stresem.
Tak, no muszę potwierdzić, co prawda nie cierpię na klaustrofobię, ale też nie poczułam się zamknięta w żaden sposób przez to, że jest szyba, być może przez konstrukcję jakąś ciekawą, także tutaj mogę potwierdzić, że jest to.
Ale to chwila, to ja dobrze usłyszałem, że można oglądać, będąc w tej komorze, swój ulubiony serial.
To
Tak.
Słuchać muzyki?
już tak, słychać, można oglądać swój ulubiony serial, a w zasadzie to jeszcze nie zostało powiedziane, a warto chyba też zaznaczyć, że te zabiegi dość długo trwają, ponieważ jedna sesja to jest około nawet do 2 godzin, tak?
Tak.
Od 90 do 120 minut taka sesja.
Tak. Tak, wejście na takie ciśnienie wymaga czasu, czyli sprężenie trwa kilkanaście minut.
Mhm.
Potem mamy 3 sesje oddychania czystym tlenem, 3 razy po 20 minut z przerwami i potem musimy rozprężyć pacjenta też w bezpieczny sposób.
Też rozmawiałam właśnie podczas mojej wizyty w Baromedical z pacjentkami i faktycznie można się przyzwyczaić do takiego leżenia przez 120 minut i oglądania serialu, no i po prostu nie możesz wyjść, <laughs> nie możesz.
I to... Mhm. To prawda.
Także to jeszcze takie dodatkowe walory.
To prawda. Jest to też oderwanie od takiego zgiełku dnia codziennego, nie można odebrać telefonu. No ze względu na duże stężenie tlenu tam wewnątrz komory, nie można absolutnie zabierać żadnych gadżetów ze sobą elektronicznych. Pacjent musi być w stroju z czystej bawełny i no są dosyć takie wysokie, że tak powiem, wymagania bezpieczeństwa, także których przestrzegamy oczywiście i personel doskonale o tym wie, jest przeszkolony i wszyscy też jesteśmy ratownikami medycznymi, w związku z tym, gdyby zaszła potrzeba udzielenia pomocy, to też możemy to zrobić profesjonalnie na miejscu. Ale na koniec zostawiłem sobie taki mały rodzynek,
Lubimy rodzynki.
o którym pewnie nie wiecie. Najpopularniejsze na świecie zastosowanie komór hiperbarycznych, głównie w Stanach Zjednoczonych, dotyczy cofania procesu starzenia.
Ale na ten temat to musielibyśmy zrobić osobny program.
Zapraszamy już dzisiaj.
Coś w tym musi być, bo właśnie znajoma, która leczyła boreliozę, to nie tylko ją wyleczyła, tą chorobę, ale również wygląda fenomenalnie. No nie wiedziałam, że to właśnie ten efekt, ale faktycznie zmarszczki, o ile miała, ale wygładzone na pewno jest, wygląda, promienieje. O, także coś musi w tym faktycznie być.
To prawda. Jest to też opisane w wielu właśnie amerykańskich badaniach, że ta terapia powoduje bardzo silną stymulację fibroblastów, które produkują kolagen i tak naprawdę dostajemy nową skórę. Ale do tego potrzeba przynajmniej 10 zabiegów i to jest taka też standardowa procedura. 10 zabiegów dzień po dniu. I mamy efekty, a te wszystkie procesy, wygaszanie stanów zapalnych, zwiększona ośmiokrotnie liczba komórek macierzystych i produkcja białka BDNF i tak dalej, i tak dalej. To wszystko trwa miesiącami, w związku z czym taki pacjent może jeszcze bardzo, bardzo długo zauważać pozytywne efekty i może być zaskakiwany tym, że na przykład znikają mu blizny po kilku tygodniach od zabiegu. Takie rzeczy też się dzieją.
Brzmi to wszystko niezwykle ciekawie.
Myślę, że nie widzimy się ostatni raz, jako że zapowiedziałeś już, że są tematy do poruszenia w kolejnych odcinkach, także na dziś dziękujemy.
Mam taką nadzieję.
No i do zobaczenia w naszym telewizyjnym studiu.
Również bardzo dziękuję. Do zobaczenia.